W całej historii Grand Theft Auto mogliśmy się doszukać wielu przeróżnych rzeczy. Niektóre z nich wprawiały nas w radosny nastrój, jak śmieszne ciekawostki, które mogliśmy znaleźć w grze. Inne doprowadzały nas do nieziemskiej furii, jak głupie błędy czy glicze, przez które failowaliśmy misję. No a jeszcze inne całkowicie ryły beret, jak dla przykładu słynna i wiele razy już pokazywana ciekawostka na moście Gant Bridge. Ponadto w grach z serii GTA naszym oczom ukazało się też wiele rzeczy, które ostatecznie, czasami od razu, a czasami po czasie, stały się dla wielu z nas, no można by rzec wręcz ikoniczne. I właśnie tymi wplecionymi w naszą społeczność znakami zajmiemy się w tym filmie. Pokażemy Wam naszym zdaniem najciekawsze niuanse ze światów przedstawionych w GTA 3, Vice City, no i San Andreas, które naszym zdaniem warto koniecznie sprawdzić od razu po odpaleniu GTA The Trilogy The Definitive Edition. Zatem siadajcie wygodnie, no i zabieramy się do dzieła. Po włączeniu po raz pierwszy każdego GTA należącego do sławnej trylogii należałoby sprawdzić to, czy działają tu kody z poprzednich edycji. Chyba każdy z nas choć raz chciał trochę oszukać grę, zabawić się w niej albo po prostu sobie nieco pomóc. Szczególnie przydatne były zawsze kody na bronie czy usunięcie gwiazdek policyjnego pościgu. Świetnym kodem był też ten umożliwiający nam jazdę samochodem po wodach Vice City. Ach, piękne czasy. Poza tym można było się także trochę rozerwać i mieć gang kobitek, który za nami chodził. Co więcej, w społeczności graczy niektóre kody posłużyły jako fajne sposoby na utrudnienie sobie całej rozrywki. Dobrym przykładem jest kod na to, że przechodni mają broń, no i atakują nas oraz siebie nawzajem, doprowadzając do sporego chaosu. Kody, podobnie jak w podanych uprzednio przypadkach, zastępowały po części dużo bardziej rozbudowane trainery. Szczególnie istotne jest to dla posiadaczy konsol. No bo co w przypadku, kiedy mamy konsolową wersję GTA 3 czy Vice City, ale chcemy sobie na przykład zmienić skina? No, jak wiemy, z trainerem będzie tutaj ciężko, więc z pomocą przychodzą właśnie kody. Zatem pierwsza sprawa to ogarnięcie, czy te kody zadziałają w wersji Definitive Edition, no a druga to, czy twórcy pokuszą się o dodanie jakichś nowości w tym aspekcie. Dosyć świeżą kwestią do zbadania są także achievementy, które mamy otrzymać do każdej z części trylogii. Dotychczas na większości platform gra niespecjalnie chciała nas nagradzać, że tak powiemy wizualnie za jakiś wyczyn. To prawda, że pojawiały się nagrody, ale czasami niektórzy gracze, a szczególnie ci ogrywający grę na 100%, odczuwali wewnętrzną potrzebę, żeby jakoś bardziej podkreślić swoje dokonania. Z pewnością platynowcy będą wiedzieć, o czym mówimy. W związku z tym tutaj bardzo nastawiamy się na poszukiwania wielkiej stopy, po której no zostało tylko trochę pozostałości w oryginalnym GTA San Andreas. Następnym aspektem zdecydowanie godnym obczajenia są po prostu mechaniki, o których Rockstar mówi nam na swojej stronie internetowej. Dobrym przykładem jest sterowanie w stylu GTA 5.
Już po wejściu do pierwszych pojazdów w grach różnica powinna być natychmiastowo zauważalna. To samo tyczy się na przykład mechaniki GPS, której w tych częściach zabrakło. No i oczywiście patrząc na to, że znaczna większość graczy weźmie się za fabułę, warto zweryfikować, czy faktycznie po przegraniu misji będzie można do niej ponownie podejść. To znaczy oczywiście misję będziemy mogli powtarzać, z tym, że zobaczymy, czy aktualnie gry uwzględnią pomijanie tych mozolnych momentów. W odcinku o rzeczach, które naszym zdaniem Rockstar powinien dodać bądź usprawnić, mówiliśmy m.in. o pojazdach i samolotach. W związku z tym czas najwyższy wspomnieć o pewnym niesławnym pojeździe z GTA 3, którego tak wielu graczy chciałoby otrzymać w nieco innej formie. Mowa oczywiście o Dodo, czyli kolokwialnie mówiąc samolocie nielocie, który w Liberty City bez specjalnych umiejętności osoby tym pojazdem sterującej de facto nie potrafi wznieść się w przestworza tego miasta. Dodo bez wykorzystania pewnej sztuczki, dodatkowo dosyć ciężkiej do opanowania, potrafi wznieść się w powietrze na raptem kilka sekund. Osoby nie potrafiące okiełznać tej bestii wiele tracą, ponieważ ciężko jest im chociażby natrafić na niektóre ciekawostki, które można ujrzeć tylko z góry. Świetnym przykładem jest tutaj rzecz jasna napis na krzesełkach stadionu lokalnej drużyny sportowej. Zatem w związku z tematem wielu usprawnień, które trylogia ma otrzymać, powinniśmy przy najbliższej okazji zerknąć, czy samolocik Dodo otrzyma coś, co w gruncie rzeczy od samego początku powinien mieć. Z kolei jeżeli to udogodnienie się nie pojawi, to należałoby sprawdzić, czy sztuczka, która umożliwiła latanie tym samolotem, wciąż będzie działać. Pozostając poniekąd w tym temacie, to w każdym GTA odnajdziemy wiele przydatnych albo też bezużytecznych glitchy oraz bugów. W GTA 3 można, jak pamiętamy, robić misję taksówkarza dowolnym pojazdem. W GTA Vice City można się od razu przedostać na inną wyspę w nietypowy sposób. Z kolei w GTA San Andreas istnieją miejsca, gdzie po dopłynięciu do dna możemy jak gdyby nigdy nic chodzić sobie pod wodą, a nawet latać hydrą. Chociaż wiele z tych anomalii stanowi dla graczy niemałą frajdę, to jednak patrząc na to z innej perspektywy, wykorzystanie tych glitchów czy bugów trochę odbiera sens wykonywania pewnych zadań, które gra nam zleca. Jest to rzecz jasna wszystko oparte na zasadzie zalet i wad. Tak czy inaczej z pewnością należy sprawdzić te błędy dla jasności. No i co najważniejsze, będzie to dla graczy podwójnie korzystne, bo być może podczas weryfikacji natkniemy się na inne, mniej lub bardziej ciekawe nieprawidłowości, których odkrywanie zawsze daje dużą satysfakcję. Pomnik z pachołkiem w Liberty City, studio filmowe z ponętną Candy Suxxx w Vice City, najwyższy budynek w Los Santos, kręta droga w jednej z dzielnic San Fierro, czy wielka piramida pośród kasyn w Las Venturas. To tylko niektóre z malowniczych i najbardziej rozpoznawalnych obiektów w klasycznej trylogii. Poza ogólnymi ulepszeniami graficznymi, które są dla wielu oczywistością, warto byłoby mimo wszystko spojrzeć na te najbardziej charakterystyczne miejscówki i zobaczyć, jak one wyglądają. Porównywanie tego typu rzeczy jest nieodłącznym elementem podczas gry w remastery czy remake'i. Zatem i w tym przypadku nie może być inaczej, no i ta kwestia także naszym zdaniem powinna być jedną z pierwszych rzeczy, których podejmiemy się podczas wejścia do gier odświeżonej trylogii.
Idąc dalej, przechodzimy do aspektu, o którym już to nieco powiedzieliśmy w innym odcinku. Kogo z nas bowiem nie denerwuje fakt, że Claude czy Tommy Vercetti nie potrafią pływać? Ręka w górę w komentarzach. Ileż to razy sfailowaliśmy jakąś misję w tych dwóch superprodukcjach z powodu wody? Skoro gra przenosi nas automatycznie do łodzi, kiedy jesteśmy w pobliżu, to dlaczego nie przeniesie nas także automatycznie z tej łodzi na pobliski ląd? Dobre pytanie, na które ciężko odpowiedzieć. Logika Rockstara nieraz potrafi nas wprawić w niemałe zakłopotanie. Biorąc pod uwagę to, że nowe wersje tych dwóch klasyków mają iść z duchem czasu, ale z zachowaniem pierwotnego klimatu, na pewno warto zobaczyć, czy także mechanika pływania weszła w życie w Liberty City oraz Vice City. Twórcy edycji ostatecznej w przypadku dodania tak istotnej części gameplayu na pewno dostaną wówczas duże oklaski. Jak będzie, no to zobaczymy już niebawem, albo być może wy już to wiecie, w zależności oczywiście od tego, kiedy to oglądacie. Kolejnym elementem, na który szczególnie powinniśmy zwrócić uwagę po rozpoczęciu gry, to dobrze nam znane easter eggi, a konkretnie mowa tutaj o ukrytych w grze przekazach. Zarówno w GTA 3, jak i Vice City czy San Andreas gracze na przestrzeni lat odkrywali sekretne wiadomości, które twórcy dla nich zostawiali. Żeby to lepiej zobrazować tym, którzy być może jeszcze o nich nie wiedzą, to zostaną wam one pokazane w tym momencie na ekranie. Wszystko zaczęło się od GTA 3, gdzie na jednym ze skrytych parkingów można dostać się na kilka sposobów za murek. Za jednym murem znajdziemy jedną z najbardziej OP broni, czyli M16. Za drugim natomiast naszym oczom ukaże się napis You weren't supposed to be able to get here you know, co oznacza nie powinieneś był w stanie tutaj dotrzeć, wiesz? Właśnie po tym Rockstar na stałe do swojego notatnika zapisał określenie Easter egg. W Vice City było to nam przekazane bardzo dosłownie, bo przechodząc przez jedno z okien w pobliżu miejsca, z którego bierzemy VCN Mavericka, znajdziemy czekoladowe jajko wielkanocne z napisem Easter Egg, gdyby jeszcze ktoś miał jakieś wątpliwości. Idąc dalej, to w GTA San Andreas poszukiwacze easter eggów dostali w teorii małego psztyczka w nos, chociaż i tak nie do końca. Napis na moście Gunbridge uświadomił gracza, że halo kolego, tutaj niczego nie znajdziesz, a jednocześnie sam w sobie stał się świetnym easter eggiem. Tak jak mówiliśmy już wcześniej, oby twórcy wzięli sobie to mocno do serca i wrzucili nam do gry fajne nowe ciekawostki, o których aż przyjemnie będzie rozmawiać. W tym odcinku, moi kochani, to byłoby na tyle. Dziękujemy wszystkim za obecność i za wszystkie oceny oraz komentarze. Dziękujemy także wspierającym za olbrzymią pomoc w tworzeniu i rozwijaniu kanału oraz zapraszamy wszystkich na kolejne materiały. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!